Bardzo dziękuję Wam za wszystkie nadesłane prace. Będą one inspiracją dla szkół, dla innych uczniów, tak aby na naszej planecie żyło nam się lepiej.
Widać po tych wszystkich nadesłanych pracach, że dzieci, ta młodzież szkolna przejmuje się po prostu planetą i tym, jaka będzie jej przyszłość. I bardzo mocno też większość z nich dostrzega swój indywidualny wkład w to, jak możemy wpływać na środowisko.
W pracach konkursowych najbardziej podobało mi się to, że dzieci podchodziły do tematu dość wszechstronnie, były zorientowane w temacie i pokazały, że mają wiedzę na temat ekologii.
Byliśmy pod ogromnym wrażeniem waszego zaangażowania, wyobraźni, pomysłowości, no i przede wszystkim świadomości tego, jakie działania sprzyjają klimatowi i temu, żeby dbać o naszą planetę. To nie była łatwa decyzja, aby wyłonić te trzy nagrodzone filmy.
Miałam dużo radości oglądając wszystkie prace konkursowe, bo to, co na pewno było w nich widać, to duże zaangażowanie dzieciaków w temat ekologii i to jest bardzo cenne. A jeśli chodzi o merytorykę, myślę, że były te prace, które były bardzo merytoryczne, ale były też takie prace, które opierały się na takim schematycznym myśleniu o ekologii, więc myślę, że tutaj jest duży temat do przepracowania na kolejną edycję, żeby właśnie sięgać po taką jeszcze głębszą wiedzę ekologiczną.
Projekt Be.Eco doskonale wpisuje się w kluczowe kwestie dla Knauf Insulation, czyli edukację, troskę o klimat i o środowisko.
Oglądając filmy, które były tutaj prezentowane, zauważyłam, że jeden z filmów, który dostał bardzo wiele punktów, był film promujący pasieki, pszczoły, ratowanie pszczół. To też się wpisuje niejako w to, co robimy, ponieważ mamy w banku dwie pasieki, wiemy, jak to robić, wiemy, jak pomagać. Wiemy, że bardzo ważne jest też pomaganie od lat najmłodszych, czyli żeby pokazywać w szkole i dzieciom, że to jest naprawdę ważne.
Mi bardzo przypadła do gustu praca, nie pamiętam niestety numeru, ale bohaterem był chłopiec o imieniu Dominik, który przedstawił siebie jako mieszkańca wsi, który wszędzie jeździ na rowerze i strasznie spodobał mi się entuzjazm, który z niego emanował na tym filmie. I ja myślę, że w ogóle ten entuzjazm i to zaangażowanie bardzo jest takie charakterystyczne dla wielu prac, które widzieliśmy w tym konkursie. I to jest taka świetna w ogóle, świetny kapitał na przyszłość dla tych dzieci, ale też świetne prognozy dla tej planety.